Witam na kanale GipsKarton i tak dalej. W tym wideo troszeczkę o końcówkach wkrętakowych. Na jednym z live'ów coś tam pokazałem, powiedziałem. Chciałbym do tego tematu wrócić. Osprzęt, którego używam. Nie będę pokazywał narzędzi w tym wideo, bez sensu, tak mi się wydaje przynajmniej, bo to już wielokrotnie pokazywałem. Większość osób, tak jak kiedyś też wspomniałem, zaczyna swoją przygodę z narzędziami, z wkrętarkami od wiertarko-wkrętarki. To się wiąże z tym, że zaczynamy się wyposażać w tego typu końcówki wkrętakowe, czyli zwykłe końcówki wkrętakowe. To samo dotyczy przedłużek. Co niektóre osoby rozszerzają jakby swój asortyment o przedłużki. Przedłużki zwykłe bądź przedłużki z pierścieniem magnetycznym. Tu dla przykładu przedłużka Wery, tak zwany ringmagnet. To jest bardzo, <laughs> bardzo wdzięczny osprzęt z tego względu, że po osadzeniu bitu możemy przytrzymać sobie wstępnie wkręt do montażu. Usprawnia, ułatwia montaż. Wyciąganie samej końcówki jest bardzo proste ze względu na to, że tutaj w tej części uchwytu jest, w tym pierścieniu zewnętrznym jest magnes. Wystarczy energicznie odciągnąć ten pierścień i magnes powoduje wysunięcie końcówki wkrętakowej. To jeżeli chodzi o sprzęt taki w dużym uproszczeniu, w dużym skrócie do narzędzi, do wiertarko-wkrętarek. W przypadku narzędzi udarowych i to narzędzie na przykład w moim przypadku, jeżeli chodzi o montaż wkręcania, skręcanie, rozkręcanie, wkręcanie, wykręcanie, to narzędzie udarowe, czyli wkrętarka udarowa dominuje tutaj. To jest 90% prac wykonuje właśnie przy użyciu narzędzia udarowego. To się wiąże z koniecznością używania osprzętu właśnie do narzędzi udarowych. Tutaj na przykładzie Dewalta i oprę się dwoma zestawami to czego używam. Końcówki Dewalta udarowe. Charakterystyka to jest przede wszystkim czarny kolor, najczęściej czarny kolor i przewężenie tutaj pomiędzy częścią chwytową, to co trzymam pomiędzy palcami, pomiędzy częścią chwytową a nacięciem końcówką narzędzia. Tutaj akurat PZ trójka. To w ten sposób wygląda w przypadku DeWalta. W przypadku, jeżeli chodzi o Werę, to używam zestawów Impaktora. Bardzo poręczne, o tak przy okazji od razu, bardzo poręczne etui, podstawowe końcówki zawsze pod ręką, mało miejsca zajmuje, można schować do kieszeni czy do poketa, nie ma tu większego problemu. I tak samo końcówki posiadają strefę skrętną. Tu jest jeszcze taka z brandem osłonka, po to, żeby to było widać tutaj to logo firmy. Tutaj również jest to końcówka ze strefą skrętną. Wydawałoby się, że te końcówki, no przez to, że są przewężone, są słabsze. Powinny być słabsze od takich końcówek. Niestety te końcówki są, tutaj jest różnica w obróbce cieplnej, hartowanie. To jest końcówka, która jest bardzo elastyczna. Mimo że dużej wytrzymałości, to ma tą tak zwaną strefę skrętną, dzięki czemu łatwiej odreagowywuje naprężenia. Nie? Jest bardziej odporna na pękanie. Tak jak powiedzmy w mieczach japońskich, o tak pokrótce. Końcówki występują w dwóch rozmiarach długości, w kilku rozmiarach długości. 25. Te końcówki najczęściej używa się właśnie z przedłużkami, ze względu na rodzaj gniazda. I przedłużki o długości 50 mm i one mają gniazdo już przystosowane do montażu bezpośrednio w narzędziu. Tak jak przedłużki, zobaczymy końcówki przy przedłużkach, ten sam typ gniazda występuje w końcówkach. Więc to jest ten plus, że jeżeli mamy mało ograniczenie miejscem, głębokości, możemy stosować bezpośrednio końcówkę. Nie mam pierścienia magnetycznego, używałem irwinowskiego pierścienia, w tej chwili na przykład dewalt już wypuścił systemowy pierścień magnetyczny do tych końcówek. Jak tylko zamówię i dotrze, to go pokażę, jak to wygląda. Dlaczego używam Wery i używam DeWalta? Właściwie też tutaj, jeżeli wkręcam małe wkręty, typu tam 5 na 50 maksymalnie, to korzystam pracuję, bazuję na DeWalcie, na końcówkach DeWalta. Akurat te zestawy, które mam, nie posiadają po prostu strefy skrętnej, czyli końcówki, przedłużki nie posiadają tutaj strefy skrętnej. To jest końcówka udarowa, natomiast nie posiada strefy skrętnej, więc ten mały, to jest magnetyczna końcówka, małe wkręty mogę spokojnie, spokojnie mocować. Jeżeli chodzi już o większe wkręty, gdzie potrzebne są większe momenty, no to jakby dla lepszego samopoczucia używam właśnie już impaktora, przedłużki impaktora, która ma tutaj dodatkową strefę skrętną. Tu jest jedna część skrętna, czyli to przewężenie w tym trzpieniu, które widać, i wewnątrz jest kolejna strefa skrętna. Jej nie widać, ona jest za pierścieniem. To powoduje zwiększenie wytrzymałości, trwałości końcówki. Jeszcze zwiększamy, dzięki tej końcówce jeszcze zwiększam jakby wytrzymałość tej końcówki. Także oprócz tego na przykład tak, że ta końcówka jest tam powiedzmy 10 czy 20-krotnie trwalsza od tej zwykłej przy pracy w narzędziu udarowym, to stosując przedłużkę ze strefą skrętną jeszcze jakby zwiększam trwałość, żywotność końcówki udarowej. Ona ma również pierścień magnetyczny, mogę wkręcać, co prawda wziąłem nie tą końcówkę. Ona ma również tutaj, ta przedłużka ma tutaj również pierścień magnetyczny, z tym, że ten pierścień jest odregulowany ręcznie. Mogę go sobie ustawić do przytrzymania wkrętu lub puścić, czyli wkręcanie, gdzie muszę mieć kontrolę nad widoczny łeb wkrętu, odsuwam magnes, ale do samego wstępnego mocowania <clears throat> mogę ten magnes nasunąć na łeb wkręta, tym samym poprawić sobie komfort wkręcania. To jest w zasadzie tyle, co bym chciał powiedzieć. Wyciąganie jest bardzo proste, bo pierścień się tutaj odsuwa i końcówkę można wyjąć. Stosowanie zwykłego osprzętu w narzędziach udarowych kończy się niejednokrotnie tym, że po wykonaniu kilku wkręceń jest problem z wyjęciem bitu. One się zacinają, albo się zacina sam trzpień przedłużki w narzędziu, bądź zacina nam się bit w przedłużce. Także, no i mało tego dyskomfortu, że jest problem z wymianą, jest utrudnione ta wymiana końcówki, to mało tego, no, narażamy na, no jest ogromne ryzyko uszkodzenia zarówno samej końcówki wkrętarskiej, wkrętakowej, zwykłej, jak i możliwość uszkodzenia samego gniazda we wkręcie, bądź też po prostu uszkodzenia materiału, który skręcamy ze sobą. To jest to. Poza tym, mówię, niszczymy, używając zwykłego sprzęt, niszczymy gniazdo też w samym narzędziu. Odwrotnie możemy to używać, natomiast mówię, nie zwykłego sprzętu nie stosujemy w udarówkach, udarowy możemy stosować w zwykłych wkrętarkach. Także zaopatrując się w narzędzie udarowe, warto jest też sięgnąć po osprzęt do udaru. Ja mam dwa takie zestawy Dewalta, jeden taki typowo, powiedzmy, Wiercenie, skręcanie. Tutaj mam taki zestaw, którego używam częściej, bardziej przy pracy na przykład z profilami UA, gdzieś tam, gdzie muszę śruby wkręcać i tym podobne historie. Używam po prostu nasadek magnetycznych z takim usuwaczem wiórów. Wkręty, farmery i tym podobne historie, jakieś wkręcanie w blachę, przedłużki do nasadek. Także to jest w zasadzie chyba wszystko, co chciałem powiedzieć na temat osprzętu, jaki używam. Nie pokazałem też wszystkiego, bo to nie o to chodzi, żeby się chwalić. Dlaczego też warto jest używać końcówek, przedłużek ze strefą skrętną w narzędziach udarowych? Z tego względu, że nie wszystkie końcówki ze względu na gniazdo 1/4 cala, nie wszystkie te końcówki, które mają już duży rozmiar, nie zawsze posiadają tutaj strefę skrętną. O torksach można by było dużo mówić, szczególnie o czterdziestkach. Tak z ciekawostki powiem, że na przykład mechanicy mają czasami bardzo duży problem z czterdziestkami. Czterdziestki potrafią pękać, a to tylko dlatego, że część połączeń śrubowych w autach czy w pojazdach jest dodatkowo uszczelnianych. Jest stosowany klej specjalny i nie chce im się podgrzać. Trzeba go delikatnie podgrzać nagrzewnicą taką typu opalarka. Podgrzać trzeba to miejsce, gdzie jest śruba do wykręcenia i dopiero wtedy odkręcać. Oni bardzo rzadko tego nie robią, co powoduje po prostu szybkie pękanie, zużywanie się takich końcówek. Ale to tak jako taką, powiedzmy, no, ciekawostkę, jeżeli chodzi o żalenie się czasami właśnie o to, że końcówki są, że 40 jest wybitnie, wybitnie słaba. No i tyle. To by było tyle, jeżeli chodzi o osprzęt. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.